Siemanko, witajcie z tej strony Buraczka, Przemysław Szmaj. Moi drodzy, postanowiłem, że troszkę pozamieniam jakość, znaczy nie jakość, tylko typ nagrywania, tak żeby będą teraz o wiele krótsze nagrywki, żeby nie marnować też waszego czasu, żebym ja też nie musiał nie wiadomo ile czasu wkładać w to wszystko, chociaż dalej będę w to wkładał w serce jak zawsze. <laughs> Moi drodzy, szybkie info, jeżeli chcecie być na bieżąco z jakimiś tam nowościami albo mieć kontakt bezpośredni do mnie albo do innych osób zajmujących się też tą tematyką, tak, żeby tam sobie potestować, robić testy penetracyjne, także zapraszam Was serdecznie na grupę na Discordzie. Grupa powstała, także zaraz Wam się też gdzieś pewnie to wyświetli na ekranie. No i dobra, przechodząc szybciutko do tematu, generalnie przy testach penetracyjnych, tak, często przeprowadza się ataki głównie socjotechniczne, tak, które mają na celu perfidne wyłudzenie danych logowania, tak, w zależności jakie dane tam ten pentester chce uzyskać do takiej jakiejś tam witryny, tak. Oczywiście mając wyłudzone dane, tak, pentester czy haker może zalogować się na interesującą go stronę. W tym przypadku użyjemy sobie narzędzia SEToolkit, Social Engineering Toolkit i będziemy chcieli wyłudzić sobie dane do logowania do Facebooka. Tak, odpalamy. Wybieramy jedyneczkę, wybieramy dwójeczkę, trójeczkę, jedyneczkę. Tu możemy dać Enter. Ja już mam chyba przygotowane, tak jak oczywiście. Tak, w tej chwili się strona nam klonuje, fałszywa. Wejdziemy sobie na przykładową przeglądareczkę. Dajemy Enter. Zobaczymy, czy udało się przechwycić hasło. Tak, jak widzicie, udało nam się przechwycić hasło do logowania do Facebooka. Wyłudziliśmy w ten sposób. Oczywiście jak to zaimplementować wszystko tak, żeby to wyświetliło się jakiejś innej osobie na jej komputerze, to już zapraszam Was do obejrzenia odcinka o ataku DNS spoofing, tam się wszystkiego dowiecie. No i co, widzimy się już niebawem, bo teraz będą cały czas takie króciutkie wrzutki. Trzymajcie się, pozdro, cześć.